Witajcie na Olimpiadzie YouTuberów na Omegle Fortnite.
Siemaneczko, witam serdecznie.
Wiewióreczki i bobry.
W tym filmie musimy się podzielić na dwie drużyny.
Na dwie drużyny?
Tak, tak, na dwie drużyny.
Ja ze Smartim chcę, ja chcę ze Smartim.
Dobra, to ja będę z Matkiem i naszym celem jest wykonanie sześciu szalonych zadań. Drużyna, która w sześćdziesiąt minut wykona najwięcej, wygrywa całą tą olimpiadę. I przeciwnej drużynie może wymyślić karę, jakąkolwiek chce.
To ma się przesrane.
A zadania nie będą proste, bo między innymi będziemy musieli znaleźć dziewczynę, która gra w Fortnite'a i zagrać z nią jeden v jeden i wiele, wiele innych rzeczy, które was totalnie rozwalą. Czas startuje od teraz, lecimy, rozdzielamy się. Jakie pierwsze zadanie robimy? Mówię, ja już tu szukam ludzi, mówię, jakie pierwsze zadanie robimy.
Hejka.
Siemka.
Musisz spytać się, czy zatańczą taniec Fortnite'a.
Ja mam pytanie, czy zatańczycie taniec Fortnite'a? Dacie radę tak zatańczyć? Ta taniec Fortnite'a?
Góry, ten tak coś tak podskakuje i tak się klaska.
Oboj, oboj, tak, może być, obojętnie jak, ten taniec może być.
Lech Poznań górą!
Za Lechem jesteś?
Czy, czym jestem?
Za Lechem.
No G, tylko Lech Poznań.
A, dobra, dziadek.
Ej, poznali! Witam serdecznie!
Ale nie, jak nie skipniesz, to się...
Nie skipnę, nie skipnę, nie skipnę.
I teraz uwaga, potrzebuję, żebyście wykonali jeden challenge. Walicie jakiś dance z Fortnite'a.
Dobra.
Tak? Dobra. No i zarąbiście! Mamy to! Ej, a loser dance'a zrobicie? Loser dance'a dla Kebcia, bo on przegra ten challenge dzisiaj.
Dawaj, będzie to, będzie.
Będzie.
Co?
Y, y, sorry, ja czasami tak sam do siebie mówię. Y, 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 y.
O kurde, ty to kolejny taniec, ty!
Ty, ale ten dobry!
Ty, ten dobry, no!
To jest taniec z Fortnite'a? Co to jest?
Dawaj Flosa, dawaj, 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 dawaj! Mamy zaliczone, let's go!
Jest git.
Pierwsze zadanie mamy zaliczone, super! Chłopie, taki zestresowany byłem. Ja pierwszy raz z dziewczyną gadałem od roku, ja nie wiedziałem, co się dzieje, stary, nie?
No nie no, że- A co było w Warszawie? No już się nie chcesz przyznać.
Ja nie pamiętam. Teraz ty, Matek, lecisz, teraz ty lecisz. O, ty, jaka Dobra.
Koszulka Bandura! Bandura! Bandura!
Ja mam kartkę i długopis, ja robię taki challenge. Ja ogólnie jestem kolegą youtubera. Ja narysuję na tej kartce skina, a ty rozpoznasz, czy ją rozpoznajesz tego skina, okej? Dobra, to czekaj, ja, bo tu mi podpowiada kolega, co mam narysować. Smarty, co mam narysować?
Ja bym Piliego narysował, agenta Piliego, bo to jest mega proste, mi się wydaje.
Dobra, to rysuję, rysuję.
Bananek.
Bałwanek! Bo przerywa was.
Ban-
Bananek! No jaki bałwanek? Bananek!
Bałwanek, to ty jesteś Manoyek.
Ja jestem bałwanek, to prawda. Nie no, to dziękuję, to zrobiliśmy dzięki wam challenge.
Mamy dwa, mamy dwa, lecimy dalej. Dobra, to teraz ja szukam.
Mam pytanie, od tego zależy moje życie. Masz Fortnite'a może? Powiedz, że masz.
No niby mam.
Masz Fortnite'a? Chciałabyś zagrać jeden na jeden? Proszę, to moje marzenie. Zrób to dla mnie.
Proszę, niech się zgodzi, proszę.
Zrobię fikołka na łóżku, jak będziesz chciała.
<laughs> O kurde.
Albo gwiazdę.
Ale teraz i tak nie mogę.
Czemu nie możesz?
No bo gadam.
No ze mną gadasz, to ze mną przy okazji jeszcze zagrasz one
Siema. Gracie w Fortnite może?
Nie.
Dobra, to lecę dalej, nara. No czuję się jak nieodpowiednia osoba, no.
A szczeknij na nią, szczeknij na nią.
Więc ewentualnie może wieczorem.
Szczeknij.
Cześć, sorry, bo ja mam czasami takie odruchy.
Dlaczego? Wychodzę, wychodzę.
Siemka! O, no to szybko poszło.
A to są same dziewczyny.
No, tu jest... Siema! A, no to beka. Ci to chyba dików szukali.
Pokaż koszulkę.
Bandura! Bandura! Jestem fanem! Jak już tak kulturalnie tutaj prowadzimy naszą rozmowę, to ja cię kulturalnie poproszę. Czy chciałbyś ze mną zagrać one v one w Fortnite? To moje marzenie.
Dobra, widzowie, jak tutaj Matek szuka dziewczyny do one v one, to ja wam opowiem o sponsorze tego odcinka. A mianowicie już dzisiaj, czyli trzynastego do czternastego stycznia, odbędą się finały Royale Festival Duo Cup z pulą nagród piętnaście tysięcy dolarów. W ramach Royale Festival dwuosobowe drużyny zmierzą się w trybie bez budowania. Transmisja będzie dostępna na Twitchu u Jacoba między innymi od osiemnastej w sobotę i niedzielę. Szczegóły i aktualności dotyczące turnieju znajdziecie na stronie Royale Festival i na ich Twitterze. Wszystko znajdziecie w opisie. A teraz wróćmy do Matka, czekajcie, oczywiście się tylko nie zgodzę.
Masz Fortnite'a?
Nie, nie mam.
Nie.
Dlaczego? To życzę dziewczyny miłego wieczoru. Idę szukać dalej kompanki.
Nawzajem.
Kurde, problem! Nie ma tu ludzi do grania.
Ach, właśnie widzę, że jest.
Chcesz się zamienić?
Tak, dobra, zamieńmy się, zamieńmy się.
Dobra, zamiana, zamiana, no, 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 dawaj.
Szukam, szukam, szukam.
E, przepraszam, to są panele winylowe, bo ja też chciałem takie kupić.
No.
Tak?
Nie wiem.
Nie wiesz, okej. Dobra, powodzonka tam. Siemka.
Siemka.
Mam takie szybkie pytanie, grasz może w Fortnite albo grałaś w Fortnite może kiedyś?
Siema!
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 Gracie Fortnite'a może?
Tak!
Ej, a teraz możecie zagrać?
Niezbyt.
Dlaczego?
Mamy jeden laptop.
No, a, to, y, a,
No to y, będziecie się zamieniać.
Będziecie się zamieniać.
Nie.
Nie.
Aha.
My i tak za bardzo nie mamy czasu.
A, okej.
Nie mamy czasu, a siedzimy na ome.
E,
Mam głosy w głowie.
Dobra, skipuj to, nie damy rady.
Mam głosy w głowie, co ty wygadujesz do mnie? Dobra, idę dalej, zwyzywało mnie.
Elo.
Elo, co tam?
Zajebiście, masz kanał na YouTubie?
Mam kanał na YouTubie, a wy macie?
Smarty jebie. To ty serio?
A chcecie z nami zagrać ze mną i z Manojkiem w Fortnite?
No,
Możemy.
Możecie teraz?
Możemy w sumie.
No to dobra, to odpalamy, odpalamy, odpalamy maszyny w takim razie. Czasami jakbym mówił coś do siebie, to, to nie mówię do siebie, tylko do Manojka. Nie mam choroby dwubiegunowej, jakby co.
No Kebcio ma to.
No to na pewno, to... Żeby tam była, żeby tam były tylko dwa bieguny, to by było dobrze, tak szczerze.
Grasz w Fortnite'a?
No, nie chcę mi się iść po laptopa, ale mogę.
A możesz teraz, teraz, w tym momencie!
No.
Dobra, dawaj, gram w Fortnite'a,
To stary!
Stary, ale jak szybko! Mieli dwa zadania odhaczone.
Ja, ja wiem, co ty czujesz, bo ty nie możesz się tam wyciszyć, ona słyszy, co ty pierdzielisz, nawet nie wie, o co chodzi.
Co mam, Manek, zrobić? Skybase'a?
Skybase.
Dobra, to wbijamy się na Skybase.
My ciągle czekaliśmy na nią, bo ona się logowała do Fortnite'a, aż tu nagle przez błąd na Ome rozłączyło nas. Skipnęło mnie!
Nie! Jak to?
A grasz nią one v one?
Słabo. Nie, ona tu nie weszła nawet chyba.
Ja cię kręcę, straciliśmy stare osiem minut, nie? Siema!
Ona już była, ona już była.
Ej, znasz mojego kolegę Matka?
Olaf, musimy Skybase zrobić. Taki mamy challenge na dzisiaj.
Dobrze.
Robiłeś kiedyś Skybase?
Robiłem bardzo dużo razy. Szczególnie jak oglądałem Smartiego i Kebcia, zawsze po nich tak
Aha, dobra, to ja już...
Wiadomo, kto jest profesorem Skybase'ów, no.
O, gostek green screena ma.
O kur...
Ty, co ty
A ty co masz? A gra się Fortnite'a może?
Nie.
Siema. Dlaczego my każdy... Dobra, zamiana, stary.
Siema!
Ona na kompie była, no nie.
Siema, stary.
O, nie, nie będzie grał Fortnite'a.
Kill shit on, shit on.
E, o, o! Pierdziele, bot to jest. Nie wiedziałem, że tu bot jest. Ej, nie, tak szczerze, naprawdę się wystraszyłem delikatnie, nie?
Stary, jak spotkasz teraz jakąś laskę, powiedz slay na początek. Tak ładnie slay. Na niego zadziała też.
Siema, stary.
Hello.
Ej, ty masz bluzę siedem more siedem, a ja mam siedem more siedem, koszulkę bandury. Czy zagrasz one v one ze mną? Albo nie, nie one v one, trio, trio.
Ale w jaką grę?
Fortnite'a.
Nie mam Fortnite'a.
Ja cię kręcę.
Tak kurde nie wiem, czy się zwracać do was pan, czy
Nie, Znaczy do Smartiego to już może ponieść faktycznie.
Nie no, jaki pan? Do Manojka dziadyga możesz ewentualnie.
O!
Matek!
Dobrze! Słuchaj, gramy trio, gramy trio z Kebciem w tej chwili.
Gramy trio.
Dobrze, zajebiście.
O, mamy! Let's go! Ej, Smarty i Manoyek grają trio, stary, fokus! Dawaj tego ziomka, ty gdzie on jest? Stary, to jest bardzo ważne, żebyśmy bardzo szybko zrobili tego Skybase'a. Skybase się zalicza od momentu, kiedy wejdziemy na Sky Limit, bo my w tym momencie rywalizujemy z Manojkiem i Smartym e, o karę i karę będzie wyznacz wyznaczała drużyna wygrana, więc stary, no my nie chcemy mieć tej kary od tych dziadków, nie?
No rozumiem, rozumiem.
Nie, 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 chodźcie do mnie. Tutaj mam taką wieżę fajną, widokową i stamtąd budujemy Skybase.
Nie, no zwierzę przecież to będzie w środku strefy jest.
I dobrze, no przecież nic tam nie grozi.
Woda i na woda, i na woda.
Kebcio obsrany, ze świeżym robimy oro. Chłop tu jest!
No nie możemy paść, musimy...
To jest, to jest jakiś wykręt, to jest wykręt! Bombię go! Leży, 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 leży.
Brawo, brawo, brawo. Jest tam mnie też, leży, dwóch dead. Jest świeży, wylądował tysiąc metrów od nas, mówi, że leci już.
Zaznaczyłeś mi tu gdzie trzeba, debilu.
O, ty, czemu mnie Czemu mnie zwyzywałeś?
Dobrze, jazda z nim!
Świeży Ja ciebie też świeży.
Nie no, Kebcio, kocham cię, kocham cię.
Kolapsują, kolapsują.
Lecimy podobno. A, lecimy.
A, to dzięki, że poczekałeś na mnie.
Dziadkowie mają dwadzieścia osiem osób. Oni albo nie zrozumieli zasady, albo są amatorami po prostu.
Leży!
Ale leciał.
Ty Skybase'a z ziemi zaczynasz.
Stary, no nie ma czasu, mam materiały. Dawaj, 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 dawaj.
Za borowik.
Jest trochę za nie borowik, no.
Czyli kto pierwszy na Sky Limicie jakby, tak?
E, nie, po prostu musimy być raz na Sky Limicie, tak, tak, bo mamy sześć zadań do wykonania, to jest jedno z nich.
Dobra, rozumiem.
Dobra, szła maców nie anty. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Już taki bardziej profesjonalny, musimy Skybase cienki.
No cienki, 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 po cienkich, no ja cię nauczę wszystkiego, spokojnie.
Apteczki i mam rybkę taką, co leczy.
Pamiętaj, że e, Olek, musimy wejść z tobą na Sky Limit po prostu, nie? A potem to już niech się dzieje.
A!
Nie, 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 dobra, żyję. Chodź tu świeży, chodź tu świeży, musisz z nami stanąć. Oj, sorry.
Co ty robisz?
Dobra, mamy to zaliczone, zaliczone, go.
Mamy to, jest Sky Limit.
Dobra, stary, świeży, my lecimy dalej, musimy jeszcze tyle zadań wykonać, że to jest szok, nie możemy z nim przegrać.
Sky limit.
Zaliczone, mamy to, zaliczone. Elegancko. Ty, lecimy!
Nie!
Dam do wody, do wody, do wody. Dobra, ale Skybase zaliczony, teraz wygrywamy gierkę, tak?
Dobra, mamy to, stary. Świeży w szoku, świeży w szoku, on nie będzie mógł spać.
Najcięższe chyba zadanie wykonane, chociaż nie, nie wiem, czy w sumie one v one z dziewczyną nie jest jeszcze.
Damy radę, damy radę.
Ale mu, ale mu shitona zrobiłem! Ja pierdzielę! Chłop nie wiedział, co się dzieje.
Dziadek w formie, dziadek nigdy tyle killów nie zrobił.
Ale czasem mi się przypomniało.
Nie, no.
Nie! Nie!
Siema! Ja sz...
Cio!
<laughs> Co ty mówisz, stary? Ja mam sprawę, szybko! Szybko, co to za skin jest? Co to za skin? Co to za skin?
Banan!
Jest!
Bananek!
Mamy to! Jest!
Cicho, Janek. Yy, oglądam twoje filmy, ale za, one są takie zajebiste.
Dzięki, stary, kocham ciebie, kocham cię z całego serca.
Panowie, ja naprawdę potrzebuję pomocy. Mnie goni czterech typa i mi przejmują ściany. To są zwyrole jakieś. Przysięgam, zaraz, zaraz zrobię wykrzyknik wybuch.
Jakaś nieudana.
Nie no! Eee! Nie mam teammateów! Nie mam teammateów! Biję się z nimi przez pół godziny! Wy jesteście nade mną!
No niestety, trzeba było trochę lepiej zagrać, tak?
Jacob! Boże, Jacob!
Ja nie jestem Jacob, ja jestem Kebcio.
Kebcio, Kebcio! Spoko filmy, najlepiej ten.
Co ty mnie wyzywasz od...
sto osób na nie wiadomo w ogóle gdzie czasami.
Ale stary, ja nie nagrałem sto osób na nawet. To nie jest mój content, ty mówisz o Jacobie teraz.
A, przecież masz na takim film na swoim tym.
Nie ma żadnych, ja nigdy nie nagrałem sto widzów na.
Jest Sky Limit, jest Sky Limit, dobra, wygrywajcie na Skybase'ie.
Biegnę, biegnę.
No i łatwiutko. No to co, teraz jeden v jeden z Leną?
No na to wychodzi, na to wychodzi.
To Lena, dawaj jeden na jeden z Manojkiem.
Czy umiesz czekać?
Umiem czekać tak.
Dawaj.
Chłopie, trafi na odcinek?
Może będziesz na odcinku.
Dzięki.
A Manoyek i Smarty postanowili po wykonanym Skybase'ie zagrać jeden v jeden z Leną.
O, ona już zaczęła! Dobra, no to nie ma tutaj.
Nie ma miękkiej gry.
Ty, ale ładnie się zbudowała ten początek. Ty!
No.
Wybombiła mi trochę.
Do trzech zdobytych punktów, tak. No chyba, że do jednego. Do trzech zdobytych, do trzech.
No to teraz do trzech, do trzech.
<laughs>
Moja mama masz u mnie subskrypcję teraz, nie?
Bo twoja mama ma u mnie suba?
Nie mama, ja ci daję subskrypcję teraz, nie?
A ty mi nie subowałaś nawet.
Kebcio, Jezus, Kebcio. Dobra, nara.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
O, dobrze!
O, ja już Mogłem strzelić, ale chciałem skillofa, tak? Wszyscy wiemy.
Wiadomo, bratku. Jedziemy go! Jedziemy, wiercimy, wiertara! Dobrze, dobrze, Lena poskładała Manojka. Easy, easy money. No dobra, to co? Dziękujemy za gierkę, nie, Manoyek?
Wygrała Lena oficjalnie. No niestety, nie zawsze można wygrać. Musimy uciekać, mamy jeszcze dosłownie dziesięć minut na zrobienie dwóch challenge'y, ale uwielbiamy was, uratowaliście nam życie.
Tak.
Dziękujemy pięknie.
Z racji tego, że aktualnie w wyścigu Smart i Manoyek wygrywali z nami, to postanowiliśmy z Matkiem znaleźć osobę, która pomoże nam wykonać następne zadanie, czyli wykonanie quizu o Fortnite z kimś z Ome.
Ej, wy to na YouTubie?
Może będziesz, słuchaj, wszystko zależy od tego, czy odpowiesz mi na trzy pytania. Niestety Źle nagrałem, nie mieliśmy kolegi kamerki, ale odpowiedział poprawnie na trzy pytania, dzięki czemu zyskujemy kolejny punkt. Ja pierdzielę, stary, jesteś geniuszem.
Siema.
Powiedz mi proste pytania, prosta odpowiedź. Grasz w Fortnite albo grałeś kiedyś?
Gram w Fortnite.
Potrzebuję zrobić z kimś quiz, trzy pytania. Masz ochotę? Ach.
Ale go zlał!
A my z Batkiem próbowaliśmy wykonać kolejne zadanie, czyli znaleźć dziewczynę do jeden v jeden w Fortnite. Ale niestety źle nagrałem i kompletnie nic nie było widać. A skapnąłem się na samym końcu, więc nie będę wam pokazał tego całego procesu. Ja nie nagrywałem kamerki. Jezus, ja źle nagrałem. Pomachaj tutaj dla widzów i dziękujemy tobie.
Pozdrawiam.
Pa! Matek, teraz twoja kolej.
Dobra, udało się, udało, się, nice.
Udało się,
Potrzebuję kogoś do quizu. Nagrywam taki śmieszny odcineczek, trzy pytania na Fortnite. Trzy pytania.
Ty się zachowujesz jak machonek.
Tak samo Dobra. Się buja. Pierwsze pytanie. W którym sezonie Fortnite do gry został wprowadzony Czarny Rycerz?
Myślę, że w drugim.
No i super odpowiedź! Gratuluję, pierwszy z trzech zrobiony. Ile można mieć dużych potek i małych potek w staku? A co tam wcinasz dobrego?
Czekaj, pokażę ci.
On jest basowy jakiś, on jest basowy jakiś. Ja nie mam czasu na jego czterdziestopięciominutowe odpowiedzi. Mano, jak my za chwilę przegrywamy bingo.
To jakieś kasadiki, coś ten, jakieś mięso mielone. Takie fajne.
Wygląda obrzydliwie. Dobrze mnie nie słyszy.
Dobra, Co z tymi potkami, co z tymi potkami?
Trzy.
Super! Dobra, mamy już dwa pytania na trzy, potrzebujemy jeszcze jeden.
dobra, Dobra.
Ile było rozdziałów Fortnite?
To jest najgorsze.
No, to ciężkie pytanie.
O, się trudne wylosowało.
Się... Brawo! Challenge, gratuluję, smacznego.
Jakie nam zadania zostały? Czekaj.
Sup tylko, tylko sup, a stary, mamy dwie minuty do końca.
Tylko sup?
Tak, chyba tak. A w międzyczasie Manoyek i Smarty zaczęli wykonywać dosłownie to samo zadanie. Czyli te, w którym musimy namówić osobę z O M E, aby zostawiła suba na naszym drugim kanale, czyli na Bambikach.
Yy, Bambiki, Bambiki kanał się nazywa. Bambiki, Bambiki. No, to jest ten kanał. Tak, tylko subskrybuj.
Proszę, proszę, konto na
Konto na YouTube jakieś mam, no.
Na, napisałem ci nazwę kanału, zostawiłbyś mi tam suba?
Suba to jest... E, ten,
Subskrypcja, subskrypcja. Yeah, follow.
Czerwony przycisk.
Czerwony Przycisk, red button.
tak, follow.
No i klasunia! Mamy to, dobra. Zarąbiście. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo. Lecę dalej, bo mnie czas strasznie goni. Trzymajcie się. E no i sobie pomyślał, że jestem na pewno. Że takie zachowania to się kwalifikują do leczenia psychiatrycznego.
No, dobra, nie ma problemu, już to robię.
Ale mamy, mamy bingo, mamy bingo.
Dobrze, ale mamy to, sub, sub zostawiony.
Mamy bingo, a wy jak tam?
My mamy już od pięciu minut bingo, mamy od pięciu minut.
My mamy od piętnastu, staru.
Tutaj dziadkowie o tych piętnastu minutach trochę przesadzili, ale po głębszych analizach faktycznie wyszło, że wygrali tą całą olimpiadę. A karę, którą nam dali, to...
Kebcio w stroju pokojówki.
Matek w stroju pielęgniary, imo.
Ja pierdzielę, jesteście chorzy.
Tak.
Dobra, widzowie, to koniecznie zostawcie subskrypcję i trzy, cztery.
Nie, co ja To ja widzę.
Nie wierzę! Włączam nagrywanie! Koniec!
To ja widzę. Mister Olimpia.